Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i całego nieba. Tego oryginalnego i tego mniej oryginalnego, czyli kosmosu. Kosmos jest niebem nieoryginalnym i musimy sobie to mocno, mocno uświadomić, niemalże wbić jako nawyk myślenia, że ten świat nie jest niebem. Ojciec Pio kiedyś powiedział, że nigdy w kosmosie nieba nie było. Nigdy nie było tu raju na tej planecie. A to, co Biblia tam <clears throat> wypisuje, te plotki wymyślone, to są wszystko bujdy na resorach. Prawie wszystko jest bujdą na resorach. I o potopie też jest bujdą, bo <laughs> te wzmianki to już wszędzie były różne, nikt nic nie wie do końca, nawet naukowcy badając to nie są pewni. Szmuglują pewną wiedzę, pewne badania robią, ale sami nie są niczego pewni. Więc musimy przede wszystkim być pewni tego, że mamy duszę, że mamy świadomość, a to dzieje się co dzień. Reagujemy, myślimy, działamy. To jest Bóg. To jest dzieło Boga, że możemy żyć, myśleć, odczuwać. Ale w tym świecie wiemy, jak jest, że czasami odczuwając musimy się wkurzać <laughs> na różne rzeczy, bo nam przynoszą trudności i kłopoty. W niebie już tak nie jest. Tam już nikt się nie wkurza, tylko patrząc, wypatrując swoich przyjaciół w kosmosie, współczują im, że tak się dali złapać w pułapkę kosmosu, w pułapkę światła, słońc, galaktyk. To jest pułapka, fakt. Ale ona na początku nie była pułapką. Teraz dla nas to jest pułapka, bo łapiemy się jak lep na muchy do tej pułapki. Kochamy ten świat, za bardzo go kochamy. Kochamy go bardziej niż Boga, a to jest błąd. Nikt nam tego błędu nie uświadamia i to jest właśnie przykre. Nawet Kościół za słabo o tym mówi. <clears throat> Chociaż powinien.
Jezus tylko dobrze o tym mówił i dlatego Ojciec Pio mówi, jeżeli chcesz naśladować kogokolwiek, to tylko rodzinę świętą, nikogo innego. Więc Jezus był mądrym człowiekiem, mądrym aniołem, dużo wiedział i głosił to. Szybko głosił i szybko go sprzątnęli, bo taki był czas zły. Ojciec Pio kiedyś mi powiedział, że za czasów Mojżesza było gorzej niż teraz. Gorzej było, było więcej prześladowań, więcej upokorzeń i tak dalej. Dzisiaj no jest demokracja i tak dalej, ale wiemy, na czym ta demokracja komunistyczna, postkomunistyczna i postliberalna polega. To jest tylko przykrywka do egoizmu i pychy i wielkiej niewiedzy. Owszem, dobrze, że jest demokracja, ale jeszcze powinna być demokracja bezpośrednia. To wtedy jeszcze mniej byłoby tego cierpienia. A w tej demokracji bezpośredniej, żeby była idea systemu miłości, to by było jeszcze mniej tego cierpienia. Więcej by było dobra i piękna na świecie. Ale na to trzeba czekać i sobie jakby zasłużyć, bo dopuszczamy do władzy ludzi, którzy są krnąbrni, wścibscy, kłamliwi i niedobrzy. Nie rozumieją świata, nie rozumieją niczego, starają się tylko rozumieć własną politykę i innych gnębić różnymi przepisami, uchwałami, ustawami, które są często złe. Potem trzeba nieskończenie wiele poprawek do tego, a przecież gdyby była mądrość i wzywano do tego wszystkiego łagodność i dobroć Boga, to by było łatwiej ustawić różne prawa, które by służyły ludzkości. Ojciec Pio mówił mi, że prawo nie jest po to, żeby kogoś potępiać, ale żeby bronić. Więc <clears throat> nie jest to proste. Sędziowie mają za uszami ogrom złych rzeczy. Kiedyś w pewnym okresie, listopadzie, Ojciec Pio przyprowadzał mi różne dusze czyśćcowe na rozmowę. I między innymi byli tam sędziowie, przychodzili i przepraszali, mówili, że im jest przykro i tak, że złe wyroki wydawali. I przez to inni cierpieli. Przychodzili też złodzieje, którzy kradli namiętnie różne rzeczy ludziom. I tak przez panią Krysię tylko tak tarli rękami, chcieli wyrazić, bo mówili, że im bardzo zimno jest. Więc są w takiej sytuacji, że im jest zimno i teraz spłacają te wszystkie krzywdy, jakie wyrządzali innym. <clears throat> Więc każdy musi spłacić zło, które robi dla innych. I wobec siebie również można zło robić, bo tłumimy sobie sumienie niepotrzebnie, a możemy dużo wyciągnąć dobra z siebie, bo dusza jest piękna i wspaniała, miękka jak masło i piękna jak światło niebiańskie. Ale trzeba do tego docierać. Jeśli się sugerujemy tylko zewnętrznością i reagujemy na to, co inni mówią, co myślą o nas na przykład, a najczęściej zawsze jest tak, że o tobie będą myśleć raczej niepochlebnie, bo każdy tylko ma swoje racje. I te racje często są błędne, złe, nieodpowiednie. Trzeba kochać, widzieć dobro w każdym człowieku, nawet w Tusku trzeba widzieć dobro, bo on tam ma to dobro, ale przykrywa go głupotą i kłamstwem, jak to w polityce. Wielu takich polityków jest, którzy kłamią. Oczywiście modlimy się również za pana Zbigniewa Ziobrę, który ciężko choruje, ma raka krtani, gardła, więc żeby wyszedł z tego i jeszcze był dobrym ministrem, bo był naprawdę dobrym ministrem. Krytykowali go ci postkomuniści oczywiście, liberałowie, bo chcieli, żeby puścił wodze i żeby mogli dalej kraść. A Ziobro właśnie przystopował to. I było dobrze. Ale teraz znowu otwierają granice złu. Tusk otwiera znowu granice dla zła. I robi kolejny błąd. Zapłaci za to oczywiście w następnym życiu. <clears throat> Bo za to do nieba się nie idzie. Bezpośrednio. Więc modlimy się również za wszystkie nasze sprawy, za pana Zbigniewa i wszystkich, którzy chorują, są w szpitalach, w ciężkim stanie. Piszecie mi również o swoich krewnych, rodzinie, którzy też są gdzieś tam w szpitalu, chorują ciężko i nie wiadomo, co będzie. Wiadomo, co będzie. Na końcu zawsze jest śmierć, tego się nie uniknie. Natomiast dobrze by było jeszcze pożyć i trochę oświecić swój umysł, bo samo życie dla życia to też nie jest wielkim sensem. Niewiele daje. Ojciec Pio mówił, że wszyscy marnują tu życie. Więc chodzi o to, żeby w tym życiu przeżyć głębszą myśl. To jest najważniejsze. Wtedy ma sens i cierpienie, i śmierć, i radość, i życie. Musimy właśnie tak sobie poprzestawiać w głowie, te klepki pozmieniać, te wszystkie liberalne, ateistyczne, materialistyczne, wyrzucić to, całą tą lewitę, lewactwo się powinno wyrzucić daleko hen, bo oni niszczą duszę, ateiści niszczą duszę, wprowadzają złe prawa, złe poglądy i duszą się w tym sosie Komunistycznym, liberalnym i jakimś tam jeszcze innym. To jest sos, po którym mamy tylko same uczulenia. <clears throat> My musimy iść drogą inną, drogą mądrości, drogą miłości do Boga. I to jest najlepsza droga. Nie ma lepszej. Jezus ją wskazał, miłość Boga i bliźniego. Ojciec to rozszerzył, żeby się zbawić. Konkretnie to trzeba kochać wszystkich jednakowo i wszystkim przebaczać. Dlatego przebaczamy wszystkim tym komunistom, tym SB-kom, którym Tusk teraz przywraca emerytury, biednym solidarnościowcom odbiera, a daje komunie SB-kom, <laughs> którzy byli przeciwko Kościołowi, przeciwko Bogu i prześladowali dobrych ludzi solidarnościowych. Ja sam byłem w Solidarności, byłem w Komisji Solidarności we Wrocławiu, w ZETO. Rozdzielaliśmy tam pieniążki dla dziewczyn, które zostały same z dzieckiem. Chłopaki podchodziły, jak to chłopaki, <clears throat> szukają przygód ciągle. Też aniołowie. No ale takie tu jest życie. Każdy chce być wolny, nie chce za bardzo się wiązać, to prawda. Bo dziecko to obciążenie, tak samo jak kupisz sobie psa, to jest ogromne obciążenie dla rodziny, musisz wychodzić co dzień na spacery kilka razy. Ja miałem 15 lat psa w domu, to wiem, czym to pachnie. No ale cała rodzina się trochę opiekowała. Ja najwięcej chodziłem w sumie, bo on mnie tak jakoś za pana obrał. No i tak to było. <clears throat> Więc módlmy się za wszystkie nasze sprawy. Do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, którzy jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. <clears throat> To jeszcze przeczytam, kto ma dzisiaj imieniny. Dzisiaj jest 18 marca. Cyryla, Edwarda, Boguchwały, Narcyza i myśli świętej Teresy z Avila i Jana od Krzyża za chwilę. Teresa. O życie, Ty znasz potęgę miłości, wiesz, jak się ona w zaświaty wydziera. Puść mnie więc, nie więź wśród ziemskiej ciemności, bo szczęścia bramy trwa śmierć i mi otwiera. Ja tutaj muszę przesuwać, mi się myli. Jeszcze raz. Puść mnie więc, nie więź wśród ziemskiej ciemności, bo szczęścia bramy twa śmierć mi otwiera.
O jakże czekam mej śmierci zjawienia, bo tylko ona otworzy mi drogę, wybawi duszę z ciasnego więzienia. No widzicie, to jest mistyka, to jest piękne po prostu. To, kim była święta Teresa, to było cudeńko. Rozumiała życie, że ten kosmos, ta materia, to ciało, to jest po prostu więzienie dla nas. I takie jest życie. Nieraz, gdy doznajemy cierpienia fizycznego, czy moralnego, czy takiego wewnętrznego, oschłości różnych, czy coś, i nie jesteśmy niezadowoleni i czujemy cierpienie, to wtedy odczuwamy to więzienie, że jesteśmy w więzieniu. Bo powinniśmy się stale cieszyć. Wtedy moglibyśmy stale chwalić Boga i wychwalać Go ponad niebiosa jeszcze, niebiańskie niebiosa. No ale tak nie jest, tu jesteśmy wygnani, sami żeśmy się wygnali z tego nieba i cierpimy. No i jeszcze myśl świętego Jana. Ja już nie żyję w sobie, bez Boga żyć nie mogę. Bez Niego i bez siebie jakąż odnajdę drogę. Miast życia tysiąc śmierci, w głębię życia się wdzieram, umieram, bo nie umieram. Te myśli się powtarzają, bo tam nie dużo tych myśli wkleiłem, ale warto je sobie powtarzać. <clears throat> Tak samo jak codziennie jemy chleb czy inne rzeczy, powtarzamy. Powtarzalność jest dobra w tym świecie materialnym. W niebie też powtarzamy. Tak samo. Lubimy jakąś tam muzykę, jakieś spotkania, jakieś balangi niebiańskie. Lubimy to. <laughs> Dobra, to czytam teraz wiersz mój. Nieznana przyszłość. <clears throat> W uszach cyka zegar stary, przypominający umarłe minuty. Trudno jest przetrzymać chwile bezpowrotne. Otoczyła mnie zapłakana gra, dochodzą gdzieś słowa z daleka, a jednak ich już nie słyszę. Zrównał się stopień wszelki, kontrast stracił swoją wyrazistość. Cóż wiem o mieście, którym jestem? Cóż wiem, kim jestem? Wbite myśli jak gwoździe, a jak łatwo jest je zagiąć i wyrwać. Uczucie gorące bije niczym puls, a jednak wyczuć go nie mogę. Żyć to jest konać. Gdzie czas wolno, idzie czas wolno i szybko, jest i znika, a zegar cyka. Na zewnątrz jakby nie istnieję, a wewnątrz przestałem być. Ileż w tym szarości. Zatraciły się promienie, podziały i kształty wymierne. Raz wzlatam na skrzydłach anielskich, raz słyszę tylko echo tej muzyki. Raz jestem, raz mnie nie ma, błędne życie moje.
I tutaj się tak kitrasimy właśnie w tym świecie. Raz jest dobrze, raz jest źle, raz jest pięknie, raz jest brzydko. A mimo to, zawsze to powtarzam i ojciec mi to mówił, niczym się nie przejmować. Jak upadniesz, wstawaj i do przodu. Podnieś się i do przodu, podnieś się i do przodu, bo tu wszyscy upadają. Chodzi o to, żeby się podnosić. Cała mistyka polega na tym, żeby się podnosić, pocieszyć i podnosić, bo Bóg jest pociechą i najwyższym podniesieniem. I do tego podniesienia musimy się cały czas skłaniać, bo nie ma, jak się poddasz, to depresja, szpital albo jeszcze gorsze rzeczy. Więc nie wolno, nie wolno się poddawać. I parę myśli jeszcze przeczytam. Kto jest dostatecznie wolny od zazdrosnego ego, ma skłonność do osądzania innych, gdy widzi ich błędy i wady. Więc kto nie jest dostatecznie wolny od tego ego, to widzi błędy innych. Pewnie, że trzeba widzieć błędy. Ojciec mówi, że trzeba ostro widzieć, ale poprzez pryzmat własnych błędów, bo nie możemy kogoś osądzać, bo my jesteśmy święci. Nie, nigdy nie byliśmy tu święci. Każdy, kto się rodzi na ziemi, nie jest święty. Nie ma tu ideałów, Ojciec Pio mówił. Dlatego my dążymy, dlatego również z tego powodu musimy innych rozumieć, że oni też będą upadali. I nie dziwmy się, że upadają. Że takich ministrów fatalnych mamy, to nie dziwmy się. <clears throat> Bo to są tylko ludzie, ale gdyby szli boską drogą, to by przynajmniej o 50% byli lepsi. Ale idą diabelską drogą, karierowiczową drogą, więc wszystko jest źle. Następna myśl. Gdyby wszyscy byli wolni i zadowoleni w pokoju świętym, nie byłoby żadnych walk, zazdrości i niepokojów. Wolność to olbrzymia wiedza na temat form radości i zadowolenia. Miłość nie posiada żadnych granic. Ani postęp, ani kultura jej nie ogranicza. Miłość istnieje ponad czasem i postępem. Ona była zawsze, setki tysięcy lat temu. Ludzie też potrafili kochać. Cywilizacje na ziemi były już, wiele cywilizacji tu było, innych. I Ojciec Pio kiedyś mi powiedział, że na tej ziemi, na tej naszej planecie, na tej kuli ziemskiej, nie jakiejś płaskiej, które powymyślali wariaci. Więc były już wyższe cywilizacje niż ta obecna. Ale wszystko się przewróciło do góry nogami. Skały powychodziły, morza powstały tam, gdzie były góry, a góry tam, gdzie morza. Przyszły różne lodowce, pozmieniały Skorupa popękała, popłynęła w innych kierunkach, potworzyły się różne kontynenty, a wcześniej, wcześniej było jeszcze inaczej. Więc potem przyszły walki, technologie i się zniszczyli. Na wielu planetach było potężne życie, ale się zniszczyli właśnie przez egoizm, przez pychę, przez wojny, przez brak Boga, a który jest miłością. Miłość nie posiada żadnych granic. To już czytałem. Miłość jest ustami różanymi. Ona każdego namaszcza olejkami, karmi słodkim miodem, ubarwia kolorem, jest samym nektarem życia. Ożywia i odżywia całą cywilizację, a przede wszystkim ubarwia niebo. Taka jest miłość. To tyle. <clears throat> No to jeszcze przeczytam, żeby już troszkę nie było tak wesoło <laughs> i tak niebiańsko, to przeczytam z historii Kościoła jakieś punkciki. Kościół, który miał mówić o niebie, o Bogu, miłości, to robił wszystko odwrotnie. Był przeciwko Bogu, miłości i katował ludzi. I rok 1484. Papież Innocenty VIII oficjalnie nakazał palenie na stosach kotów domowych razem z czarownicami. Zazwyczaj ten był praktykowany przez trwający setki lat okres polowań na czarownice. Więc oni nawet uważali, że kobieta w ogóle duszy nie ma. A już nie mówię o zwierzętach. Do dzisiaj Kościół chrzani takie głupoty, że dusza, <laughs> że zwierzęta nie mają duszy. No to tak powymyślali ci teolodzy, ojcowie Kościoła, którzy się śmieją dzisiaj w niebie z tego, co tutaj narobili. A jednak cała religia hinduska o tym mówi, że każde zwierzę ma duszę. I ojciec Pio też mi to potwierdził. Chociaż na rozmowach niekiedy, bo głównie katolicy przyjeżdżali na rozmowy, tacy tradycyjni, chociaż ciut otwarci, to jednak głosił takie podstawowe rzeczy, to co głosił Kościół. I na przykład pewnym osobom mówił, że, bo tak byli przekonani, że zwierzęta nie mają duszy, to ojciec Pio potwierdza, tak, zwierzęta nie mają duszy. A mnie mówił inaczej. Ludwikowi, myśmy wiedzieli, że przecież każdy ma duszę. No ale to już inna sprawa. Tak samo o bóstwie Jezusa. Inny mówił, że Jezus jest Bóg, a mnie mówił co innego i Ludwikowi też. Bo nie byli gotowi na taką wiedzę. No ja tutaj tu już sprzedaję tą wiedzę trochę, <laughs> więc tu kolumnie czasami lecą na mnie z tego powodu, ale mam te 7 mieczy, co święty Michał mi przyniósł, więc się nie boję. Odbijam wszystkie. Pyk, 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 pyk. Nikt mi tu nie będzie <laughs> szalał. Chyba że mnie zabiją, no to trudno. <clears throat> 1492. Kolumb odkrył Amerykę. Inkwizycja szybko postępuje śladami odkrywców. Więc tam, gdzie nie wierzyli w Boga, nie byli katolikami, to Kościół wchodził ze swoim orężem zbrojnym i tłukł wszystkich, palił na stosach, nabijał na pale i tak dalej. Straszny był Kościół, jeszcze gorszy niż komuna. 1493. Bulla papieska uprawomocniła deklarację wojny przeciwko wszystkim narodom w Ameryce Południowej, które odmówiły przyjęcia chrześcijaństwa. Rozpoczęła się kolejna bestialska rzeź w imię Boga. Wbijano ciężarne kobiety na pale, ćwiartowano żywcem indyjskie niemowlęta, przywiązywano ofiary do luf armatnich i puszczano je z dymem. Rozrywano ludzi przy pomocy koni, mordowano, gwałcono, ucinano ręce, nosy, wargi, piersi. Jezuita, jakiś Jose de Anchieta, to nie umiem tego przeczytać, twierdził, miecz i żelazny pręt to nasi kaznodzieje. Wyobrażacie sobie to? Ten oto barbarzyńca został beatyfikowany w 1980 roku przez papieża, który nazywał go apostołem Brazylii, wzorem dla całej generacji misjonarzy. Bandyta, który w bestialski sposób unicestwił tysiące ludzkich istnień, uznawany został za świętego. To jest przykre, naprawdę przykre. I tutaj Jan Paweł II coś mu tam podsunęli, jakieś głupoty pewnie i podpisał. Nawet nie wiedział, co podpisuje. Może nie znał historii tego człowieka. <clears throat> Gdyby katoliccy misjonarze zawitali do Meksyku, gdy katoliccy misjonarze zawitali do Meksyku, żyło tam około 11 milionów Indian, a po 100 latach już tylko 1,5 miliona. Słowo Boże zawiezione w tamte rejony pięknie zaowocowało. Podczas pobytu na tamtych ziemiach papież nazwał te zbrodnie przeciwko ludzkości dziełem ewangelizacji i pokoju. Takie jest papiestwo. Niestety. Tylko wojny, wojny, wojny religijne. I poglądy, i hermetyzm, i dogmaty, i tłuc ludzi przeciw, bo mają inne zdanie. No to tak jak partia komunistyczna albo inna jakaś tam. <clears throat> To tyle. Ale ojciec Pio niestety mówił, że trzeba bronić Kościoła, bo teraz Kościół troszkę jest inny, już tak nie robi, ale trzeba bronić, bo jeśli nie obronimy wiary, bo w Kościele jest jeszcze jednak ta wiara, to jest ogromna wiedza również, kiedyś się Kościół otworzy na tą wiedzę, bo zamknął bramy wiedzy, to jednak trzeba bronić, bo co wejdzie? Tusk wejdzie?
Czarzasty tu wejdzie, lewica tu wejdzie i co z naszymi duszami zrobi? Zniszczy je jeszcze gorzej. Więc lepiej się trzymać Kościoła, bo Kościół przynajmniej mówi o Bogu, o miłości. A że robił źle, no to też trzeba Kościołowi przebaczyć. Bo Ojciec Pio mówi, że trzeba wszystkich kochać jednakowo i przebaczać wszystkim, więc Kościołowi też musimy przebaczyć. Pomimo tych zbrodni, jakie robił. No to tyle na dzisiaj. Już nie będę wiersza Maćka pisał, czytał, bo już poleciało trochę czasu. To trzymajcie się systemu miłości i trwajmy w dobru, w pięknu, w budowie łagodności i szczęścia na tej planecie i na wszystkich innych, jeśli kiedyś tam będziemy. Oby nasze życie było już ostatnim tutaj, Ojciec Pio mówił. Więc wszystkim systemowcom tego życzę i nie tylko systemowcom, ale wszystkim, żeby świadomość sobie zmienili, wtedy będzie całkiem dobrze. No to pa, pa.
Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Dziś potrzeba miłości, by piękniejszy był świat. Tak więc mój